Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj zagram tym oto pięknym deckiem. Jest to taki bait, tylko że zamiast beczki mamy właśnie Goblin Drilla, także zobaczymy, jak mi pójdzie. Więc żeby już nie przedłużać, to lecimy z pierwszą walką, będziemy walczyć o pięć dziewięćset. Także pamiętajcie o tym, że dzisiaj nie ma live'a, ale za to w piątek jest live, gdzie do zgarnięcia będzie Pass Royale. Także proszę wbić na mój ostatni filmik, gdzie pokazuję Wam, jak dołączyć do turnieju, bo to jest naprawdę bardzo ważne, żebyście obejrzeli ten filmik, a ja już lecę z moim Goblin Drillem i zobaczymy, jak mi pójdzie w ogóle tym zmienionym baitem. Jestem naprawdę w szoku, jestem serio ciekawa, jak mi pójdzie. No, zobaczymy. No jak na razie fajnie się tutaj kolega broni. Użył tutaj... Wow! Ej, on mi tego mojego yy, elektrospiryta zniszczył, no. Kurde mać, ale zobaczcie sobie, zostało już mu dwa tysiące dziewięćset H P na wieży i te gobliny też coś tam zdziałały. Także ten deck nie jest głupi. Zabrałam sobie ten deck z T V Royale, także pamiętajcie, jeżeli szukacie jakiegoś decku, to zaglądajcie na T V Royale albo do deckshop kropka pro, bo wiem, że dużo jest pytań yy, o deki. O proszę, i lecimy z Giantem, także ja sobie wystawię Inferno Towera i zobaczymy, jak mi pójdzie. Jestem serio ciekawa, czy ten Giant zdąży, zanim ten Inferno się tutaj załaduje. Jestem ciekawa. Jestem ciekawa. Ładnie wyrzucił tutaj te minionki, ale ja też będę się bronić Goblin Drillem. Także brawo, brawo, brawo ja. Lecimy z Elektrospirytem. I powiem Wam, że atak zarówno jak i obrona wychodzi mi nieźle w tym, <laughs> w tym meczu. Na live'ie nam nie szło, no bo wszyscy widzieli, jak na live'ie było, ale tutaj jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Jest, kurczę, ciekawie. Dodam sobie Fireballa. O, i nie ma wiedźmy. Nie ma wiedźmy już. Więc lecimy z Goblin Drillem. Wystawiamy Inferno Tower. Wystawiamy Knightcika pięknie. Wystawiamy Elektrospiryta. Bardzo ładnie. No powiem Wam, że obrona, obrona tutaj to jest po prostu kozak. Kozak, kozak, kozak. Ja jestem naprawdę mega szczęśliwa, że tak dobrze mi tutaj wychodzi. Że tak dobrze mi tutaj wychodzi wszystko, no. Użyjemy sobie jeszcze Goblin Drilla do obrony. Dajemy princeskę.
Dajemy tego spiryta, teraz się zrobiło troszeczkę niebezpiecznie, ale mam nadzieję, że nam się jakoś uda wybrnąć z tej całej sytuacji i bardzo ładnie mi wyszło. Także pierwsza walka na plusik, pierwsza walka jest wygrana. Wow, czyli ten bejcior zmodyfikowany zamiast beczki jest Goblin Drill. Jest op, jest op. Także cieszę się bardzo, że mogłam zagrać tym deckiem. Na pewno dużo osób będzie zadowolonych, że kurde zagrałam baitem. No w sumie to jest bait, tylko jest taka malutka jedna zmiana. Wydaje mi się, że ten Goblin Drill, Drill jest o wiele lepszą opcją niż właśnie beczka goblinów. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie i czy też tak po prostu gracie. Czy też tak sobie właśnie zamieniacie, a ja już lecę z drugą walką i trzymajcie za mnie mocno kciuki. Ale wydaje mi się, że kurde to wygramy, że kurde to wygramy. Okej. Zobaczymy, jak mi tutaj obrona wyjdzie. Na razie nie jest źle. Lecimy z Goblin Drillem na lewo, bo tam leci też Knightcik. O, pojawiła się Ruda, a Ruda jest kontrą na, moje, na mojego właśnie Goblin Drilla. Ale mam nadzieję, że damy radę. A co, kurczaczki, nie? Ale rzuciłam źle. Ale rzuciłam źle. Myślałam, że on go chwyci, ten Inferno, ale niestety nie udało się. Nie udało się. Ale wszystko jeszcze w naszych rękach, moi drodzy. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Tylko muszę na dwa razy L, jak będzie, muszę troszeczkę lepiej stawiać tego Goblin, Goblin Drilla, bo wiem, że on tutaj będzie miał y, Walkirię, a Walkiria strasznie kontruje mojego Goblin Drilla. Także zobaczymy, jak mi pójdzie. Tak jak mówię, trzymajcie kciukasy, bo może być gorąco. Może być gorąco. I już leci Tesla. O proszę. O proszę. Kurde mać, no on dobrze stawia tą rudą tam. Czekam na tego darta. On będzie mi tutaj wszystko psuć. Będzie mi wszystko psuć. No jak na razie nie jest dobrze, kochani widzowie. Nie jest dobrze, ale może teraz się coś uda, bo ta princeska skupiła się na wieży. Ale leci już Hog Rider. <gasps> O, o. O, o, ale ładna, ładna obrona z mojej strony. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna. <gasps> LOL. LOL. Nie, ten Mega Knight nie ma szans, że on tutaj wskoczy.
Jak ja rzuciłam tego Inferno! Nie zwracajcie uwagi na to, jak ja gram, bo naprawdę jest tragedia, ale mam nadzieję, że, że coś, kurde, podziałamy, no. Że coś tam podziałamy jednak. Że coś tam podziałamy, no. Błagam. O, teraz bardzo fajnie wystawiłam yy, tego Goblin Drilla. Bardzo super, jestem zadowolona. Jestem mega zadowolona. O kurde. To teraz się nieźle podziało. Teraz się nieźle podziało. Ale ładna obrona z mojej strony. Naprawdę bardzo ładna obrona. Wydaje mi się, że on tutaj ma rakietę. Wydaje mi się, że on ma tutaj rakietę. Więc muszę uważać. Muszę uważać. Bardzo muszę uważać. Ej, to będzie druga wygrana na odcinku. Lol, co jest? Co jest? Teraz zrobimy go troszeczkę w konia. O, odepchniemy tą rudą bardzo fajnie. Good game. Nie, no ja nie mam pytań, kochani widzowie. Dwie walki wygrane. Jestem w totalnym szoku. Ej, ci co grają logbaitem i baitem, ej, zagrajcie tym deckiem. Na pewno Topka Polski zna ten deck i na pewno go już wypróbowała, ale naprawdę wzięłam sobie ten deck z T V Royale, z areny legendarnej i naprawdę wow. Tu nawet jest yy, <laughs> z Darkiem, ale serio, ten deck jest kozacki. Mam pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć pucharków aktualnie, ale nie będę już grać. Dwie walki na odcinku wygrane, więc sztos totalny. Dajcie mi w ogóle znać, jak Wam się podobała moja gra, bo jestem ciekawa Waszej oceny, czy dobrze grałam, jakie błędy popełniłam, jakich błędów mam unikać i tak dalej, ale naprawdę ja jestem zachwycona. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie, że live'a dzisiaj nie ma, także nie czekajcie. Robię sobie dzień wolny, w piątek za to jest turniej, w którym do zgarnięcia będzie trzydzieści złotych P S C, więc wpadajcie o godzinie dwudziestej w piątek na live'a, bo będzie się działo. Także trzymajcie się ciepło, miłego weekendu Wam życzę i do następnego. Bye!